Krzysztof Tołwiński, Federacja Gospodarstw Rodzinnych. Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności to, co reprezentujecie, jestem z zawodu leśnikiem, przyrodnikiem polskim, rolnikiem, hodowcą. To, co reprezentujecie i na przykładach, jest wynaturzeniem. Wynaturzeniem. W pierwszej kolejności, powoli pani poseł, gdyby pani poseł kiedykolwiek hodowała zwierzęta, miała z nimi kontakt, wiecie, że najważniejszą wartością w dobru zwierzęcia, w ochronie jest relacja między mną, hodowcą, a moim zwierzęciem. I nigdzie tak ono dobrze się nie będzie czuło. W imieniu subiektywnych odczuć wielu organizacji ludzi wam się może wydawać, że to zwierzę jest skrzywdzone czy ma złe warunki. Nie. Na miły Bóg. Nie jesteście zwierzętami. Stawiacie się i dzięki Bogu. Ale zachowujecie się niejednokrotnie jak najgorsze zwierzę i zwierzęta. Nie jesteście, momencik, nie jest, pani poseł, pani posłucha. Nie jesteście, pani poseł, pani posłucha, nikt pani nie zobraża.
Panie, panie pośle, ale chodzi o to, że...
A jeżeli pani się, moment, panie przewodniczący,
Ale ja wyłączyłem mikrofon. Bardzo bym prosił o to, żebyśmy rozmawiali merytorycznie o problemach, a nie atakowali jednych organizacji przy drugich.
ale, ale panie przewodniczący, nie, nie atakujemy chyba.
O tym rozmawialiśmy.
W związku z tym nie możecie państwo mierzyć własną miarą.
No właśnie, dosyć o
Ja wiem, że boli was prawda o tym, co mówię. I teraz bardzo konkretny przykład. Pani poseł Wargocka siedzi, jest z powiatu Garwolin. Bardzo jest konkretny przykład. Rolnika, którego te organizacje sponiewierały rodzinę, okradły, wywłaszczyły. I teraz oczywiście on został oskarżony, łącznie z sądem apelacyjnym. Po prostu sąd apelacyjny zajmuje się jak gdyby nowym wniesieniem nowych dowodów. No nie, nie był ten rolnik niestety w stanie przedstawić. Co się stało z trzydziestoma zwierzętami, krowami, cielętami, których, no, z których ten rolnik został dosłownie okradziony. Wiecie co państwo, w jakich warunkach zostały one stamtąd zabrane? Oczywiście znakomita większość gdzieś nie, nie potrafimy w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji. Na szczęście, pani poseł, jest coś takiego jak system identyfikacji zwierząt i nie potrafi ustalić, co się z nimi stało. W większości zostały pozabijane, krowy w ciąży. I to jest wasza ochrona zwierząt? Czy to jest ochrona? I teraz najważniejsza kwestia, panie przewodniczący, najważniejsza kwestia systemowa, jak mamy, jak mamy ten stan rzeczy uregulować. Niejednokrotnie żeśmy o tym rozmawiali. W pierwszej kolejności zmienić to, i to politycy nam zaoferowali ten los kolejnych formacji politycznych, ustawa z dwa tysiące jedenastego roku, która dała możliwość nadinterpretacji. Nie ma takiej możliwości, żeby w państwie normalnym, cywilizowanym prawa podejmowały decyzje. Kto? Jakiś społeczny inspektor nadzoru, kto to jest? Kim wy jesteście? Na, jakiej, na, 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 jaki, na jakich warunkach prawnych wykonujecie tą bezprawie jeszcze Wikłacie w to policję państwową. Decyzja administracyjna i wówczas może nastąpić, czyli Państwowej Inspekcji Państwowej, nie lekarza prywatnej praktyki. I proste jest uregulowanie w tym, jest to decyzja, która winna być honorowana i akceptowana przez wszystkie strony. Dziękuję.